No i znów witajcie, witajcie. Yy, znów mi się chce nagrywać, więc nagrywamy! Yeah! Mm. Dobra. Mam nadzieję, że ten telefon nie będzie już spadał. Tu widzimy, jak Wolverine coś rozwalił. I jak widać, to jest na czas. To jest takie wyzwanie. Jak jest zawsze na czas, to jest wyzwanie. Więc się nie martwię, że coś tam zmieści się wam. Bo ja zawsze to przechodziłem, więc to akurat jest łatwe, więc rozwalamy kolejnych robocików, a dokładnie żołnierzy. Potem dojdą nowe robociki, yy, roboty i tak dalej, ale zobaczycie. No i znów mi ten telefon spadł. Ja nie wiem. O, widzicie, to jest miniboss. To jest taki mini-bossik. Na niego stosujcie tą technikę, co wam już mówiłem. Bo na i tutaj nie ma już tamtej łatwej techniki. Tylko jest ta trudna. To też taka łatwa, ale ci, którzy nie wiedzą tej techniki, więc myślą, że to trudno takiego bosika pokonać. Hmm? Dobra. O. Zbyt wiele nie będę mówił, jak będę go w taki mini boss pokonywał, bo to no wiecie. Zagapnę się. O, i powiem. I jak się zakapnę, to wiecie. No to będzie wtedy klapa, bo zginiemy, a ja wolę nie zginąć. Ale przy nich można rozmawiać. Nie bójcie się przy nich. Czekajcie. Nic, już nic. Przechodzimy dalej i dalej, pniemy się do góry i na dół, i do góry, i na dół. Skaczemy. Rozwalamy. Jak sądzę, ten let's play szybko pójdzie, więc niedługo będzie nowy let's play. Ale to będzie, zrobię może głosowanie, z czego chcecie.
Na razie będę robił tylko z P S P, a potem z komputera, z Xboxa i tak jakoś pójdzie. O, i tutaj są takie jakby umocnienia, które... No, o, tego też trzeba niszczyć z rakietą. Bo jak widać, byśmy zaraz zginęli. A, no ja nie wiem, co z tą podpórką jest. Podstawię podpórkę, yy, to nadal jest to samo. No, to chyba już nie, jeszcze. Nawalamy, nawalamy. No, ja mu zaraz. Sajko na zdrowie. Chyba. <laughs> Myśleliście się pewnie, że to się odnowiło, ale to błąd was. No może nie błąd, bo jeszcze nie daliście pewnie. O, to jest taki ten. Przyspieszenie, można powiedzieć. Kurde, się rozwala mnie. No. Saigon. No idź, a nie. O. Tam trzeba wcisnąć kółko. Pojaw się kółko, no. Co jest? Co jest z tą grą? No kółeczko powinno się pojawić. O, o, jest. No, kurde. No wiecie co? Zaraz to poprawię. Nie wiem, podstawię jeszcze jedno coś. Więc zaraz skończę. Mój kolega to wsadzi zaraz, bo jest tutaj na Skype'ie, to prześlę mu to, wsadzi to, a ja zrobię podpórkę. No, no to zaraz kończymy. No, to chyba teraz. No to zaraz będę.